W tym odcinku omówimy sobie takie tematy jak Miłka Żmuda również wyjaśnia tiktokerkę od szkolnej dramy, Maja Jankowska wydaje swój album, Fagata spotyka się z toksycznym ex, najnowsze oskarżenia wobec Xayoo, była Czajnika o jego związku z Fausti oraz Pola z Genzie spotyka się z Ostrym z ekipy Czajnika. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałabym Was poprosić o zasubskrybowanie kanału, ponieważ już naprawdę niewiele brakuje do wbicia 9000 subów. Miłka Żmuda nagrała ostatnio TikToka na Zoję Skubis, w którym jak wiele innych TikTokerów postanowiła ją pokrótce wyjaśnić.
Niech mi ktoś proszę wyjaśni, bo ja chyba tego nie kumam. Ale dlaczego takie udawanie, że się nie uczysz, jest promowane i jest pokazywane jako coś nie wiadomo jakiego cool i super? Mówię udawanie, bo to ona wstawiała vlogi, że wstaje o 3:00, idzie biegać, ma mega produktywny dzień, idzie potem do biblioteki się uczyć. I po co teraz gada takie głupoty, że a matura w ogóle, ja to zapomniałam. W niedzielę sobie przypomniałam, że piszę maturę w poniedziałek. Kogo on oszukuje? Siebie czy nas? Bo ja... A ja dużo się uczyłam do matury. Nie wiem, jestem głupsza, gorsza? Nie. Poszerzanie wiedzy jest super. Chyba to należy promować.
Jednak Miłka została przez to nazwana przez swoją znajomą jako bullies, czyli osobę, która dręczy innych. Dziewczyna postanowiła odnieść się do tych słów i nagrała kolejny filmik, w którym wyjaśniła, dlaczego nie uważa, aby była osobą dręczącą innych, a po prostu użyła sensownych argumentów.
Hej, to znowu ja. Pamiętacie może mojego TikToka z wczoraj, w którym odniosłam się do toksycznego zachowania Zoi? I zgadnijcie co? Jedna z moich znajomych postanowiła określić mnie jako bully, bo powiedziała, że jest jej przykro, jak inni się przypierdalają do Zoi, więc ja postanowiłam to wyjaśnić. Może zacznijmy od tego, że ja do nikogo się nie przypierdalam, ponieważ przypierdalaniem rozumiem to, że się czepiałabym na przykład tego, jak ona się ubiera, tego, jak ona wygląda. Czyli czepiałabym się rzeczy, która nie czyni zła innym ludziom, nie ma wpływu na życie innych ludzi. Jednakże tutaj jest nieco inaczej. Różnica jest jednak taka, że ja materiały Zoi uważam za szkodliwe i moje wypunktowanie tego i zwrócenie na to uwagi nie oznacza, że ja się do tego przypierdalam i że można mnie określić mianem bully. Uważam to za lekkie, ogromne nieporozumienie. To może tak po kolei, bo ja w swoją stronę absolutnie nie mam zamiaru przyjmować takich zarzutów, ponieważ uważam, że wartości przekazywane przeze mnie w internecie od wielu lat są dobre. Bardzo głośno zawsze mówiłam o zdrowiu psychicznym, a uważam treści tworzone przez Zoję za mocno zakrzywiające rzeczywistość i tworzącą po prostu bardzo niezdrowe jakieś pseudo-ideały. Jest mi tym bardziej przykro, jak widzę, ile marek chce się podpisywać pod takimi treściami. Także postanowiłam się wypowiedzieć w ogóle w tej sprawie jakoś tak szerzej. Zaczynając od jej daily vlogów. Wiecie, daily vlog sugeruje vlog z życia codziennego. Nic jakiegoś szczególnego. Wiecie, dzień taki jak ma każdy z nas w zasadzie. Może coś wydarzy się ekstra, no bo raczej byśmy nagrywali, jak się wydarzy, chociaż cokolwiek ciekawego, a nie siedzenie w domu przed biurkiem i nic nie robienie, ale dzień codzienny, no wiadomo. Jednakże u niej na tych daily vlogach te pseudonormalne dni to były dni, gdzie doprowadzała swój organizm do ekstremum. Wiecie, śpiąc po 4 godziny, co wnioskuję po jej vlogach, gdzie pokazywała, że kładzie się spać o 23, a potem wstaje o tej 3 w nocy, idąc na siłownię, biegając, potem się ucząc, pracując, nie wiadomo co. Tym samym wzbudzając w odbiorcach poczucie takie, że oni są niewystarczający, bo przecież dzień żadnego z nas tak nie wygląda.
I uwaga ode mnie, że bardzo dobrze, że tak nie wyglądają normalne dni, bo szybciej byśmy się wykończyli, niż byśmy w ogóle doszli do tego rozumem, że się wykańczamy. I wiecie, ja jako osoba dorosła jestem w stanie dostrzec ten absurd i zrozumieć, że to wcale nie jest jakiś taki normalny dzień, tylko jest to dość mocne zakrzywienie rzeczywistości i tym samym nie wkręcać sobie na banie, że ja jestem jakaś gorsza i niewystarczająca i ilość pracy, jaką ja wkładam każdego dnia, jest za mała i że mogłabym robić więcej i więcej i więcej, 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 więcej i się tak nakręcać cały czas, że można, można więcej. Jednakże nie oszukujmy się, głównymi odbiorcami treści na TikToku są raczej młode dzieci i młodzież, która często przyjmuje treści w internecie jako taką papkę i niekoniecznie jakoś mocno to przekminia, co jest niebezpieczne, bo w swojej głowie tworzy po prostu niezdrowe standardy i jakieś takie chore wartości, że jeśli oni nie będą robić tak jak ona, to to znaczy, że są niewystarczający, że powinni robić więcej. No bo skoro dla niej to jest normalny dzień, to dla nich też powinien? Oni też tak powinni? Ale oni wracają ze szkoły i już nie mają siły, bo są wykończeni. To znaczy, że oni nic w życiu nie osiągną? I że dla nich nie ma sukcesu w życiu? No hej, wszyscy wiemy, że tak nie jest. A takie treści, które są po prostu bardzo promowane w internecie, no taki mają przekaz, przynajmniej według mnie. I wydaje mi się, że wiele z nas tak myśli, stąd ten temat jest taki, wiecie, burzliwy i dużo ludzi czuje, że musi się wypowiedzieć. I tutaj kolejny niezdrowy materiał, który się pojawił, to ten, do którego nagrałam ostatniego TikToka. Czyli ten, gdzie powiedziała, że ona o maturze to szczerze zapomniała i się do niej praktycznie nie uczyła, gdzie uczyła się i pokazywała to we wcześniejszych vlogach. Więc po co kłamie? I moje wypunktowanie tego i zwrócenie uwagi wynikało z tego, że uważam to za bardzo, bardzo szkodliwe, bo hej, przecież jeśli osiągnęłaś jakiś wynik, ucząc się, to powiedz, że się uczyłaś. Mówiąc, że się nie uczyłaś do danej rzeczy, a osiągnęłaś taki i taki wynik, sprawiasz, że osoby, które może faktycznie się uczyły i wygłaszały to, że się uczą, a osiągnęły taki sam wynik jak osoba, która teoretycznie się nie uczyła, czują się gorsze, bo one musiały włożyć dużo, dużo więcej pracy, a mają taki sam wynik. To znaczy, że są gorsze, bo musiały się dłużej uczyć? Nie, nie są. Totalnie nie są. No okej, super. To, że ktoś się dużo uczy, jest ekstra. Dobrze dla niego. To wszyscy wiemy. Po prostu uważam, że takie zakrzywianie rzeczywistości jest bardzo niezdrowe dla wszystkich, bo osoby, które robią mniej albo robią więcej, to zależy, o którym przypadku mówimy, po prostu są przedstawiane jako gorsze. I ja odbierając te treści cały czas mam poczucie, że krzyczy do mnie to, że ktoś jest gorszy, jeśli więcej się uczy, albo jeśli mniej biega, później wstaje i tak dalej. Kumacie, o co chodzi. Ja punktując takie rzeczy i mówiąc o takich rzeczach głośno, nie uważam się jako bully. Szczerze, wręcz przeciwnie. Uważam, że stoję wręcz po bardzo, bardzo dużej grupie odbiorców, do której docierają tak niezdrowe treści z tak mocno zakrzywioną rzeczywistością. I dlatego ja się głośno o tym wypowiadam, żeby moje słowo o tym, że uważam, że to wcale nie jest normalne i że uważam to za zakrzywioną i nieprawdziwą rzeczywistość i że to tak nie wyglądają codzienne dni i że ona nie osiągnęła wcale tych wyników się nie ucząc, wynika z tego nie, że się przepierdalam, tylko że właśnie ja chcę otworzyć ludziom, którzy mogą być głupio zaślepieni i głupio myśleć, że tak wygląda normalne życie. A jakby ktoś chciał powiedzieć, że te daily vlogi wcale nie były daily, bo ona się przygotowywała do wielkiej wyprawy, w momencie jak one wychodziły, nikt nie wiedział o tej wyprawie. Więc nie mógł nawet połączyć faktów, że okej, to nie jest jej normalny dzień, bo to jest dzień z przygotowywania do jakiejś wyprawy. Nie było o tym w ogóle mowy, więc ten argument No i to chyba tyle. Na koniec dnia jeszcze tutaj powiem, że jeśli Zoja do ciebie dotarł ten materiał, proszę wiedz, że ja nie chcę dla nikogo źle. Uważam, że po prostu twoje materiały bardzo mocno zakrzywiają rzeczywistość i nie pokazują całej prawdy, zawierają bardzo dużo niedopowiedzeń, które wprowadzają bardzo wiele ludzi w błąd i mogą prowadzić do bardzo niezdrowych nawyków i wręcz zaburzeń. A o zaburzenia w obecnym świecie wcale nie jest łatwo. A wypowiedziałam się na ten temat i to tak szeroko, ponieważ bardzo mi się nie podoba, że takie treści, które uważam za niezdrowe i też patrząc po reakcjach ludzi, widzę, że dużo ludzi ocenia za niezdrowe, zdobywają taką popularność i są promowane przez wiele marek. Uważam to za nie okej. Dziękuję. Buzi.
Maja Janowska poinformowała na swoich social mediach, że wydaje niebawem swój debiutancki album zatytułowany Klub Złamanych Serc, który swoją premierę będzie miał 20 października. W ostatnich dniach pojawiła się w sieci informacja, jakoby Fagata miała wrócić do swojego byłego chłopaka, o którym nie tak dawno jeszcze nagrywała wiele instastory, w których opowiadała, jak ten znęcał się nad nią fizycznie oraz psychicznie. Dowodem na to są zdjęcia z jego instastory, na których ewidentnie widać, że to Fagata. Co ciekawe, influencerka dodatkowo dodała na swojego TikToka filmik, który podpisała słowami: Pamiętajcie, kochane, jedno, oni zawsze wracają. Dajcie znać, co uważacie o tej całej sytuacji. Wczorajszego dnia pojawiły się tym razem oskarżenia wobec Xayoo wystosowane przez Natalię Kwiecińską. Dziewczyna w swoim filmiku zarzuciła mu, że ten wypisywał do niej dziwne rzeczy, na które nie reagowała, oraz powiedziała, że streamer podczas tego, jak spała, dotykał ją po rękach, aż w końcu ta się obudziła.
Hejka kochani, z racji tego, że teraz coraz więcej osób zabiera głos i mówi głośno o swoich przeżyciach, o swoich doświadczeniach z osobami publicznymi, ja też chciałabym opowiedzieć swoją historię i powiedzieć, co mi się przydarzyło. Broń Boże, nie chodzi mi tutaj o szukanie atencji czy rozgłosu, ja już posiadam swoje community, że tak to nazwę, swoich odbiorców i ta sytuacja też miała miejsce jakiś czas temu, także bardzo długo czasu zastanawiałam się, czy powiedzieć to, co mi się przytrafiło, i dopiero teraz zebrałam się jakby na odwagę, żeby o tym opowiedzieć publicznie. Bałam się właśnie o tym mówić, że ten film zostanie właśnie odebrany w taki, a nie inny sposób, że po prostu wołam o atencję i chciałabym podbić sobie zasięgi. Chodzi tutaj o osobę publiczną, influencera, streamera i mam na myśli Xayoo. Wszystko zaczęło się w maju, zaczął wtedy mi pisać na Instagramie różne dziwne rzeczy, zresztą oczywiście załączę screeny. Nie do końca wiedziałam, o co chodzi, bo często właśnie wysyłał takie dziwne, niezrozumiałe wiadomości. Tutaj jak widzicie, pierwsza taka dziwna wiadomość, nie wiedziałam, o co za bardzo mu chodzi. I tutaj tak samo. Tak jak powiedziałam, jego wiadomości były niezrozumiałe często, nie wiedziałam za bardzo, o co mu chodzi, także albo dałam mu tak bardzo olewczo. W ogóle wydaje mi się, że nawet na palcach jednej ręki mógłbym policzyć, ile razy tak faktycznie mu odpisałam w ciągu całej naszej konwersacji. Pytał się mnie też na przykład, prosiłam go na urodziny, jak było na urodzinach Wojtka Goli. Tutaj na przykład, że było spoko. Właśnie napisał, że jakby wiedział, że będę, to by przyszedł. Pisał na przykład takie rzeczy. Mamy na przykład
Berek Natalia. Został w jednej kwestii. Macie Zanzibar. Wiem, że ostatnio może będziesz mi pomóc. No więc możesz mi powiedzieć, ta moją żoną, robimy se strój wtedy Zanzibar na dwa znaka.
Te są zbyt kluczowe tą historię pokazać, że już nie pisał, już wcześniej było mi się w czasie, dlatego że po prostu będzie on ma. Ciekawa, czy naprawdę żywo, czy jest po prostu to, co pisze, to są po prostu pytałam się go na Fame MMA. Screena, gdzie będziesz, on powiedział, że nie, ale że jest, to też uważam, hipokryzją z jego strony, występuje tej federacji i no, że wtedy mógł jakiś dialog, monologów, tak jak mówiłam mu praktycznie. Także byłam na żywo faktycznie, czy po prostu żarty i to jest, po prostu byłam ciekawa. Na Fame na gali on ani mnie także byłam. Po gali w hotelu, w takiej sali i siedzieli i się bawili i nie i rozmawiali na tematy. Ze mną w takim jakby spotyka i prowadził tą rozmowę. Pytał się mnie, nie relacje były, że w takim razie porozmawiamy na ten temat i właśnie później z jedną, którą się mnie łączyło, rozmawiał właśnie i też tak po jakimś czasie szliśmy się w pokoju, po prostu tam mieliśmy ten, było tam 15, to był mego, około godziny tam może Ksajo, czy nie chciałaby na stację. Stacja była od także po prostu się chyba idąc z osobą na stację nocy. Ja mu mogę z nim z korytarza, nie chcę iść na on cały, ale po prostu na koniec korytarza gwint, bo po prostu szczerze zbyt dużo rozmowy, że to był inny, na przykład mówi lato albo płciowy zdania, jedynie to człowiek osobowy. Również hipokryzją, że lato całej tej i że w taki sposób, że mnie zniszczył, zepsuł. Po jakimś mu właśnie wcześniej Marcin i tą sytuację do mnie po prostu się Marcin osoba do mnie mój telefon tak zablokował, w sensie, żeby nie dzwoni. W dłuższej chwili chyba i z pokoju przyszła pani, po prostu powiedziała się przeprosili tylko o pokoju osoby. Spoko hotel żadnej, którą miała też w hotelu po prostu tak tu pokoju. Tam się tego czy tu były dwa drugie się zgodził.
I ja nie zauważyłem, że to cokolwiek w pewnym momencie mój znajomy na drugim tak, że osoby pamiętam, że mój i chyba nawet próbował gonić przy swoim wszystko i gdyby tak myślałam, do
Jednak wersja Xayoo z owego fejmu jest nieco inna od wersji Natalii. Cały wywód streamera trwał 20 minut, więc aby oszczędzić Wam czasu, wypisałam w punktach tematy, jakie Xayoo poruszył. Xayoo faktycznie zaczynał pisać do Natalii i często prowadził monolog, jednak ta serduszkowała mu pojedyncze wiadomości. Xayoo nie wysłał jej nigdy swojego przyrodzenia, a była to dosłownie parówka i żyrafa. Jak na screenie Natalii, ta pyta go, czy będzie na fejmie, dlatego się tam zjawia. Podczas aftera w hotelu zjawia się tam Wojtek Gola, który okazuje się byłym partnerem Natalii i niby mówi, że nie ma problemu z tym, że Xayoo z nią gada, ale potem bierze Natalię na bok, co finalnie kończy się jej płaczem. Potwierdza, że mógł proponować pójście na stację po alkohol, ale finalnie lądują w korytarzu, gdzie rozmawiają o różnych rzeczach. Gola ciągle wypisuje do Natalii, więc temat automatycznie schodzi na niego i Natalia wszystko mu opowiada. Ten jej zachowanie traktuje jako zgodę na bliski dotyk, ponieważ sama się do niego bliżej przysuwa, czy nie protestuje, kiedy ten łapie ją za rękę. Uważa, że jako dżentelmen celowo ją obudził od 10, bo ta panikowała, że nie zdąży przed końcem doby hotelowej, ponieważ nie miała z koleżanką kontaktu. A Nowaczkiewicz, czyli przyjaciel, z którym spała w łóżku, nie kontaktował. Mówi, że pogłaskał ją po głowie, ale sama po tym jak wstała, uśmiechnęła się do niego, podziękowała za pobudkę i poprosiła, aby pisał, kiedy będzie następnym razem w Warszawie. Twierdzi, że Natalia musiała usunąć kilka ze swoich odpowiedzi, ponieważ ich rozmowy się nie kleją. Następnie pokazał screeny, w których faktycznie pisał dziewczynie, że głaskał ją po głowie, ale jak twierdzi, ta wtedy reagowała na to z serduszkiem. Dodatkowo powiedział, że Nowaczkiewicz do tej pory jest dla niego bardzo miły, co nie miałoby miejsca, gdyby faktycznie skrzywdził Natalię. Potwierdza, że nagadywał na Gole czy innych ludzi ze świata influ. Następnie zablokowała Xayoo i faktycznie ten napisał do niej po odblokowaniu, wysyłając jej faceta, który robi sobie dobrze i napisał, że przeprasza za burdel w pokoju. Zdaniem większości internautów obie ze stron mają coś za uszami, ponieważ zarówno wersja Natalii, jak i Xayoo do końca się nie klei. Ludzie zauważyli, że owszem, screeny rozmów, które wstawiła Natalia, są bezsensowne i widać, że w międzyczasie wiadomości Marcina musiały pojawiać się niekiedy jej odpowiedzi, ponieważ streamer do nich nawiązywał, ale Xayoo również nie zaprzeczył, aby niektóre z jego, zdaniem internautów, creepy zachowań były nieprawdą, a wręcz sam przyznał, że miały one miejsce. Jak mówiłam Wam w ostatnim odcinku, w internecie pojawiły się zdjęcia, na których widać, jak Fausti wraz z Czajnikiem idą razem za rękę, czy też się całują. I jak pewnie możecie się domyślać, wiele ludzi zaczęło podsyłać owe zdjęcia Julii, czyli byłej dziewczynie Czajnika, przez co ta postanowiła wypowiedzieć się w owej sprawie i na swoim Instagramie napisała: Proszę o niewysyłanie mi żadnych zdjęć, TikToków czy tworzenia jakiejś teorii na temat mojej byłej relacji. To nie jest moja sprawa. Love you. A ostatni już news dotyczy kolejnej, prawdopodobnie nowej pary wśród influencerów i chodzi tutaj o Polę z Genzie oraz Ostrego z ekipy Czajnika. W sieci pojawiły się podejrzenia, jakoby tych dwoje łączyło coś więcej. Ma świadczyć o tym m.in. fragment z vloga Natsu, na którym jej montażysta pyta Fausti oraz Polę, czy kibicują Ostremu.
To wy jesteście team ostry, nie?
A następnie po jego przegranej widać, jak bardzo Pola jest załamana ową przegraną.
Ale zajebiście było, zajebiście, bo naprawdę, kurwa, zajebiście.
Dodatkowo tylko Fausti i Pola zjawiły się na tym fejmie z całego Genzie, co również może być dobrym tropem. Sam Ostry w dokumencie z walki powiedział, że po walce wraca do swojej jedynej dziewczyny. Na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeszcze raz zachęcam Was do zasubskrybowania kanału oraz do zostawienia łapki w górę pod tym filmikiem. Cześć!